Panie marszałku, jak wygląda sprawa nadania pośmiertnie Orderu Orła Białego Kazimierzowi Świtoniowi?
Ja tej sprawy nie znam, ale uważam, że się absolutnie to Kazikowi świętej pamięci należy.
Ale ja wiem, że pan nie zna, bo
No, on był pierwszy, jeśli chodzi o związki zawodowe, był odważny, był też obstawiony przez różnych agentów i pokazał i hart ducha, i taką upór. I rzeczywiście zależało mu zarówno na pracownikach, jak i na Polsce. Bardzo bym chciał, żeby mój nieżyjący przyjaciel był takim orderem uhonorowany, bo mu się to należy. Bardzo dziękuję.
Z takim wnioskiem żeśmy wystąpili do prezydenta Andrzeja Dudy. Możemy liczyć na poparcie.
Tak, oczywiście, na moje poparcie, proszę pana.
Komisja w swojej opinii opiera się na fałszywych przesłankach dotyczących wyboru sędziów Trybunału tych grudniowych. Jak pan ocenia to? Ktoś źle podpowiada?
Ja ogólnie sądzę, że to nie jest najszczęśliwsze gremium do prawnej oceny rzeczywistości prawnej i politycznej oceny rzeczywistości polskiej. No bo to gremium tak generalnie reprezentuje państwa, które są zainteresowane no, dużymi wpływami, często materialnymi, związanymi z tym, że Polska w jakimś stopniu została przejęta przez obcych agentów albo transformacji. I w tym sensie to gremium będzie pod swoje jakby opinie, pod swoje interesy orzekało. Także to mi się wydaje, że ten szczegół pan mówi, ja go nie znam, nie umiem go ocenić, ale to jest tylko drugorzędne, bo zasadnicza sprawa jest, że to my, Polacy, nie możemy się poddawać takiemu dyktatowi międzynarodowemu, który też jest oparty o interes. I o część również interesu wewnętrznego pewnych grup społecznych w Polsce. To ja rozumiem, ale to jest coś, z czego my powinniśmy wyjść, bo to jakby to jest mniej więcej w duchu, jak bym powiedział, okrągłego stołu. A ja bym chciał innego tutaj otwarcia, innego rozdania.
Dziękuję bardzo.